Cześć, dziś do rozpakowania mam paczkę scyzoryków zakupionych <clears throat> od osoby poza portalem. Skontaktowała się ze mną, już jeden scyzoryk kupiłem u niej na portalu i dała mi znać, że ma więcej, czy przesłała mi zdjęcia, to co posiada i czy nie byłbym zainteresowany. Tak się składa, że scyzoryki tutaj są fajne, więc dogadaliśmy się czysto. Dogadaliśmy się co do ceny. Tanio nie było, ale i tak się opłaciło. Jeden z tych scyzoryków, który będę prezentował, jest bardzo rzadki. A to są te, które, na których też mi bardzo zależało, bo mam, mam z dobrą sprężyną, ale ze zniszczonym ostrzem, a tutaj są te są na, na części. Więc z mojego scyzoryka i tych dwóch złożę dwa, jeden bardzo dobry. Pozostałe sprężyny będę musiał dorobić, gdyż posiadamy tutaj teraz tak. No, wypakowałem część poza kamerą, żeby było szybciej. Tu mamy taki Japończyk i Victorinox. Dobra, trochę zostało posprzątane, żeby nie było bałaganu. Bo nie potrzebujemy tutaj materiałów opakowaniowych. Tutaj mamy scyzoryczki. Na, o, ten jest pełnosprawny, tylko że ostrze już jest zjechane. To jest Gerlach wędkarski z pojedynczym ostrzem, ładniutki. Tutaj mamy, co tutaj mamy? Tutaj mamy dobrą sprężynę do, do piłki, a zrąbane ostrze i pękniętą sprężynę do ostrza. A to się dobrze składa, bo ja akurat mam, mam cztery scyzoryki, te wędkarskie, i tam właśnie naprzemiennie są sprężyny pouszkadzane. Tutaj jest uszkodzona okładka, ale o, sprężyny są ok. Miło. To okładkę też mam zapasową. Względnie to można by spróbować pokleić, ale to no nie teraz. Więc też jest ok. Tu ładne mosiężne prowadnice, ale niestety obie sprężyny połamane. Dostał strzała, ale może być właśnie dawcą ostrzy i okładek. Więc ogólnie zakup nie wyszedł jakoś super tanio.
Ale też niedrogo, bo wyszło... No te uszkodzone scyzoryki to, to wyszły po jakieś trzydzieści złotych. No tu są dobre sprężyny, ale, ale może coś jest wykruszone, bo tak słabo się blokuje i nie ma tego. Więc wędkarskie są w lepszym stanie niż sądziłem, że będą, tylko ten jeden ma połamane obie sprężyny. Po drobnych przekładkach powinno przynajmniej trzy scyzoryki, a z, łącznie z tymi moimi, które mam, to z sześć scyzoryków uzyskam w stanie dobrym. Tutaj mamy bardzo ładny Gerlach monterski. Najbardziej lubię ten wzór. No kabłączka niestety nie ma. L G, no. Wyczyszczony ktoś, ktoś tutaj coś czyścił, albo tak, jest podszlifowany z tej strony. Ostrze. Taki przyjemny w użytkowaniu. No wiadomo, że to już jest raczej zabytek, nikt tego używać nie będzie. To jest zakuty chyba od nowa albo przepolerowany, ale, ale coś mu tam dolega, cały jest zabrudzony. Też wypadałoby go rozkuć i najprawdopodobniej tak to zrobimy. Tego ktoś przejechał lakierem. Ostrze jest w bardzo ładnym stanie. Teraz powinno być ok. L G M E. O, też jest spoko. Tutaj jest ten kolec. Taki. Ten lakier jest do czyszczenia. Ktoś go zabezpieczył. No ale ogólnie ładny. Też będzie do zrobienia. Kolejny scyzoryk to jest Victorinox. Jego wylicytowałem za pięćdziesiąt pięć złotych. Dzięki czemu była darmowa wysyłka. No ostrze jest, to jest Victorinox ogrodniczy, reklamowy. Ostrze można powiedzieć, że jest dziewicze, bo nie widziało przez swoje tam pięćdziesiąt lat, podejrzewam. To nie widziało ani razu ostrzałki. O, też wymaga nasmarowania. E, najlepsze zostawimy na koniec. Najlepsze, no wszystkie są fajne. Inaczej bym nie zapłacił takich pieniążków dużych. Tu mamy, a to jest Rostfrei. Przecież oznaczenie jest jak na japońskich scyzorykach. Podobał mi się, więc też go dobrałem. Mosiężny kabłączek ładny. Ogólnie fajny ten scyzoryk jest. Też do wyczyszczenia, ale ten, o, sprężynka nawet jest ok w nożyczkach, więc to będzie ładny egzemplarz. No, do podpolerowania, wyczyszczenia. Szkoda, że ten znaczek się tak starł, ale nic się nie poradzi. Japońskie scyzoryki właśnie miały taki znaczek, więc z tym się sugerowałem. Nie widziałem tego, co na ostrzu, ale... No. Co to jest? To jest coś od czegoś gdzieś.
Zaraz, to są nożyczki, a to a taka piłka. Ogólnie no dużo ma narzędzi, więc opłacalne było zapłacić za niego. Tutaj mamy Victorinoxa, wypasioną wersję, kolejny dzisiaj. O, drugi taki fajny z kombinerkami, który kupiłem w zasadzie w ostatnim czasie. No, rozmnożyło mi się trochę tych Victorinoxów. To jest chyba ten sam model nawet, tylko w tamtym mam uszkodzony czubek ostrza, tutaj jest dobry. To, to tutaj okładki są zniszczone, ale te okładki to jest najmniejszy problem, bo to się wymienia i pasują standardowe, więc on jest do wyczyszczenia i, i przełożenia na nowe okładki i będzie ok. Taki oto Victorinox. Tutaj mamy, a ten to na pewno wymaga nasmarowania, nie będę się z nim siłował. Okapi, to też jest dobra niemiecka marka. To jest akurat taka tańsza wersja, brak kabłączka, okładki z bakielitu albo czegoś takiego do podpolerowania. Będzie fajny nożyk, a tutaj, tutaj do rozgięcia, bo chyba ktoś go zgniótł kiedyś za bardzo, ale fajny. No i to, co, na czym mi najbardziej w zasadzie zależało, bo Victorinoxy to są Victorinoxy, zawsze można kupić, chociaż ten jest dosyć rzadki i ten jest dosyć drogi. To jest Rostfrei też dosyć rzadki i drogi. Te, te zawsze biorę, bo one są, no lubię je po prostu, chyba najfajniejsze z polskich gerlachów, tych drewnianych, monterskie, a szczególnie te z tym kolcem. Podobają mi się, dobrze leży w ręce, przyjemne w, w użytkowaniu. Te to biorę na części, bo mam ich kilka. To jest, to jest najprawdopodobniej chyba najczę-, najwięcej produkowany był ten scyzoryk, naj, naj, najtańszy z tych dużych. A zakup zrobiłem dla tego scyzoryka, który jest raczej bardzo rzadki. W przeciągu, kurde, ostry. W przeciągu ostatniego roku nie widziałem go na żadnym portalu aukcyjnym. I będzie go trzeba stępić, bo tego się nie otworzy. E, jedyny raz, e, jedyne te informacje, jakie o nim znalazłem, to tam historyczne, że szedł za dobre pieniądze, a oprócz tego w katalogu on się nazywa Ten scyzoryk ma oznaczenie fabryczne trzy G S dwanaście. Jest w bardzo ładnym stanie, oszczony, ale nie jakoś tragicznie. Normalne ślady użytkowania, okładki są, zdaje się, zrobione z aluminium. Jest bardzo rzadkim scyzorykiem, podobnie jak te bosmańskie, a chyba nawet bardziej, bo je to czasem widuję. Tutaj zakupiłem scyzoryki, które mają uszkodzenia w, w postaci pękniętej sprężyny. Sprężyna była z czegoś nie, nie, nie nierdzewnego. Stal węglowa jakaś zeżarta. Tutaj, a nie będę się siłował. Tutaj wygląda sprężyna na ok, ale pewnie też jej coś dolega. I tutaj też mamy złamaną sprężynę. Więc jeśli rozkuję tego swojego, zrobię sprężyny na, na wzór, bo w moim jest uszkodzone ostrze, no nie tak bardzo jak tu, ale to ostrze jest na przykład bardzo ładne. Przeczyszczę je i no, dorobię z tamtego sprężyny, to wszystko się wypoleruje i powinienem uzyskać przynajmniej dwa gerlachy z bardzo ładnymi ostrzami w bardzo dobrym stanie oraz jednego sprawnego ze zniszczonym ostrzem i jednego tego, o, ten ma najładniejsze okładki akurat, i jednego gerlacha e, z tym ostrzem, które trzeba będzie zredukować te chipsy, bo niestety mogłoby to grozić, no nikt nie będzie tego używał, ale nawet jakby próbował, to mogłoby to grozić złamaniem ostrza, chociaż ono jest dosyć grube. No, kiedyś to robili grube ostrza, nie takie popierdółki jak w Victorinoxach, że paluszkiem dotkniesz i no może nie paluszkiem, ale no nie ma się co oszukiwać. Tu jest półtora milimetra, tutaj jest dwa razy tyle. Będzie trzy i pół, cztery. Tak. Więc no nie ma co porównywać. To był scyzoryk do pracy, a to jest scyzoryk do zabawy. Tylko że też coś za coś. To ma więcej narzędzi, a ten waży, że można by zabić nawet jakby nie działał. Więc ogólnie jestem bardzo zadowolony z zakupów. Osoba, od której kupiłem, ma jeszcze dużo więcej innych scyzoryków. I pewnie w przyszłości, jak pozwolą mi fundusze, to do, dobiorę inne scyzoryki od, od tych osób.
Na dzisiaj to by było tyle. Jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów o scyzorykach polskich, zagranicznych oraz o ich regeneracji, kilka jest w trakcie realizacji, to zasubskrybujcie mój kanał, włączcie powiadomienie dzwoneczkiem, dajcie łapkę w górę filmikowi i napiszcie jakiś fajny komentarz. Dzięki.